Dobra, idziemy. Kurwa, idziemy na narty. Ja pierdolę, tu się da w ogóle zjeżdżać? W takim śniegu? Narty dwa tysiące trzynaście. Śniegu nawaliło? Kurwa, ciężkie to jest. Signal, co to za firma? Ty R, R, typ R, sportowe. Damy czadu. Ty gdzie idziemy? Ja to potem przykręcę i to będzie tak trochę. Ratatata. No, ja sobie to wytnę potem, nie? Dobra, coś na temat tematu, znaczy <laughs> coś w temacie. Czyli tak, powtarzamy to, co robiliśmy sześć lat temu. Kurde, ta sama sceneria, ten sam, to samo miejsce, tylko trochę lepszej jakości będzie teraz coś więcej widać. Dobra, rzućmy okiem na otoczenie. Widzimy całą naszą panoramę charzewicką. Zasypane pięknie, zamrożone wszystko, tak ma być. Tak jest, tak ma być w zimie. Dobra. <clears throat> Kurde. Czy to jest prawa, czy to jest lewa, czy to jest jakaś różnica? Ja pierdzielę, coś czuję, że nie będzie dobrze. Nie jeździłem chyba ze trzy lata na nartach.
W tamtym roku żeśmy jeździli przecież.
E, ja jeździłem?
Tu na tej skoczni na tak.
Kurwa, możliwe.
Ale to był, nie ma, ro, albo rok, albo dwa.
Dobra. Nagrywaj tę akrobację, kurde. Co ja tu zrobię? Jak się pojadę, czy się wywalę? Sayonara, kurde. No i co, kurde, my do nich, a oni się zmyli. Dobra, mistrzu.
Ale jakie on ma tu straty na skoczni.
Gdzie?
W tym dołu. To powinien być taki, że kurde nie.
No dokładnie, dokładnie. Źle, źle wyprofilowane, to jest nie, niedopracowane, naprawdę. Technicznie.
Nie spełnia wymogów,
Nie spełnia, nie dopuszczą tu zawodników do skoków. Ale ja bym cię puścił. Weź, spróbuj. Weź, kurde, zaryj dla mnie, to mi. <laughs> Zaryj w śniegu. Ja tu będę siedział. Zrobię mu ujęcie prosto, prosto z wyjścia z progu. Tu mamy jedną nartę, drugą nartę. Co? Jedź, kurde, nie gadaj. Ja tu siedzę, ja się schowam. Spokojnie. Bylebym nie dostał w ryj narty. No i jest zawodnik. Dobra, na mnie czas, ja to pokażę, to poprawię. Od razu na górę.
Pochyl się! Niżej w kolanach, o!
Zapnij pasy, kurde! Jesteśmy na y, skoczni. Y, to jest obiekt wybudowany y, pierwszy w tym roku i naprawdę to jest mistrzostwo. Zobaczcie na ten napis. Charzewice dwa tysiące trzynaście. Ta dbałość o szczegóły. Mamy nawet chorągiewkę wskazującą kierunek i prędkość wiatru. Naprawdę na tej skoczni można wiele. Na tej skoczni można wiele. Ja tu zaraz będę skakał, więc no, popatrzymy, jak to będzie wyglądało. Rozbieg jest naprawdę długi. Przynajmniej tu mamy trochę równiejszy teren i jest się gdzie zatrzymać, ewentualnie wpadnę pod samochód. Jaka prędkość!
Kurwa, ponieważ jestem za stary, żeby normalnie jeździć, to muszę robić coś głupiego. <laughs> O to chodziło. Tak jak prawdziwy snow. Prawdziwy snowman. <laughs> Showman. Wyrwało z butów. <laughs> Dobra. Dobra, kurna, idziemy do domu, bo ja już zmokłem i zmarzłem. A pić się ciepłej kawy i zagrać w kolina. <laughs>
Poszło.